Wspólnoty mieszkaniowe po pierwszych robotach, które zlecały dachowych, potem dociepleniowych, w tej chwili zlecają prace wewnętrzne, które można wykonywać również w okresach późnojesiennych i zimowych. Plusem tych terminów jest po pierwsze to, że można znaleźć tańszego wykonawcę i tych rynek zleceń jest w takich porach ograniczony i wykonawcy dla zapewnienia pracy swoim pracownikom chętnie wykonują te roboty po niższych stawkach niż to ma miejsce w okresach letnich. W zależności od kondycji finansowej wspólnot mieszkaniowych wspólnoty zlecają wykonanie tych robót w różnym standardzie. Te wspólnoty biedniejsze zlecają zwykłe malowanie, natomiast inne, te, które mają już większe środki zgromadzone na swoich funduszach remontowych, zlecają wykonanie remontów ponadstandardowych. I w ten sposób mamy remonty klatek schodowych, które polegają na zwykłym malowaniu. Natomiast są wspólnoty, które, i tu właśnie stoimy przed taką jedną z nich, które dodatkowo obkładają schody gresem, lamperie wykonują z marmolitu. Także w roku bieżącym, w tym okresie jesienno-zimowym, ukończyliśmy już remont klatek schodowych w budynkach 6 wspólnot. Jedna ze wspólnot, dwie wspólnoty w tej chwili te roboty kończą. W jednej skończą się, w tej przy ulicy Mieszka I 14 skończą się jeszcze w okresie przedświątecznym. W sumie co czwarta wspólnota mieszkaniowa w roku bieżącym wyremontowała sobie swoje klatki schodowe. KZB Legionowo w chwili obecnej zarządza 33 wspólnotami mieszkaniowymi. Są to wspólnoty, które w większości powstały z mienia komunalnego, więc z mienia gminnego. Są również wspólnoty, które po różnych losach mające historię jak gdyby deweloperską trafiły do nas. No ich jest w sumie 4.